Planujesz otworzyć działalność gospodarczą? Pamiętaj, że Twój budżet nie zawsze wystarczy na usługi profesjonalnej agencji reklamowej. Dowiedz się, co zrobić na starcie Twojej działalności oraz z jakich narzędzi korzystać, by nie wydać fortuny. O tym wszystkim opowiedzą nam.
Agnieszka Łańska, graphic designer and copywriter w Centrum Edukacyjnym Technik.
Brendel Krystian, Social Media Manager, również w Centrum Edukacyjnym Technik.
Czy możecie nam powiedzieć, jak radzić sobie z marketingiem internetowym na początku działalności, gdy nie mamy jeszcze budżetu, gdy nie jesteśmy rozwiniętą firmą? Co robić?
Na pewno trzeba korzystać z bezpłatnych źródeł promocji, czyli social media. No to nie wiem, jakie polecasz kanały social media, w których można się promować?
No przede wszystkim na samym początku uderzamy w darmowe kanały, tak? Facebook, Instagram, Twitter, chociażby TikTok nawet.
No, ostatnio TikTok jest bardzo chodliwym kanałem. Jeżeli chodzi o tworzenie treści, to ja polecam darmowe programy takie jak Canva do tworzenia grafik, ale też myślę, że dużo robi tworzenie własnych treści, takich jak zdjęcia, prawda?
Tak, prawda, zdjęcia. Jak ja zaczynałem swoją przygodę z social mediami, e, kompletnie siebie nie widziałem e, jako grafik, nie miałem pomysłu nigdy na grafikę e, oraz, oraz nie widziałem estetyki w swoich projektach, także dla mnie najlepszą opcją było robienie zdjęć i <clears throat> te zdjęcia nie były robione profesjonalnym sprzętem, tylko swoim własnym prywatnym telefonem.
Ja tak samo, także spokojnie.
E, starałem się, żeby kompozycja na zdjęciu, na przykład jak pracowałem w lokalu gastronomicznym, żeby produkt był estetycznie ładnie ułożony, żeby po prostu to ładnie wyglądało na zdjęciu i to się bardzo sprawdzało.
To bardzo dużo robi. Właśnie chyba ta autentyczność jest taką podstawą, bo no ja nie ukrywam, że y, graphic designerem nie byłam od zawsze. Też na początku nie wiedziałam, z czym to się je, jak to się robi, ale internet daje nam dzisiaj tyle możliwości. Sama Canva ma miliony szablonów. Sam korzystałeś, więc wiesz, że jak nie masz pomysłu i nie masz weny, to zawsze można skorzystać z czegoś, co już istnieje i jakoś sobie stworzyć coś, co nam odpowiada i wrzucić to do social mediów i zainteresować tego odbiorcę. Na pewno problemem na początku jest znalezienie grona odbiorców, czyli jaki może być pomysł taki podstawowy, gdzie szukać tych odbiorców?
E, no przede wszystkim musimy na początku zbadać, kto jest zainteresowany naszym produktem.
No tak, bo każda, każda branża jest specyficzna i każda ma innych odbiorców.
Jak właśnie... Tak, jak na przykład pracujemy w, w, w gastronomii, no to wiadomo, że naszym głównym odbiorcą będą osoby, które lubią dany typ kuchni po prostu, tak?
Wszyscy lubią jeść, więc jest łatwiej.
Wszyscy lubią jeść, tak.
<laughs>
Jeśli mamy fast fooda, no to wiadomo, będziemy uderzać w osoby, które fascynują się pizzą, czy kebabem, czy hamburgerem. Jeśli mamy kuchnię wege, to będziemy uderzać do wegetarian.
No dokładnie.
Jak ich znaleźć? No przede wszystkim na początku chwalić się tym <clears throat> na, na swoim portalu społecznościowym, udostępniać swoje posty, publikacje na różnych grupach, publikować to na darmowych stronach z ogłoszeniami. Jest tego naprawdę mnóstwo w internecie. Popisać się tym naprawdę możemy. W końcu na pewno jakaś grupa odbiorców nas zauważy i sami już będą przyciągać kolejnych odbiorców.
Myślę, że właśnie to jest kluczowe nie bać się uderzać do swoich znajomych. Myślę, że jak ktoś zobaczy, że o, moja znajoma tutaj coś otworzyła, coś tworzy, to będą też udostępniać, a wiadomo, że każdy ma jakieś inne grupy znajomych i to się będzie niosło, więc nie bać się nigdy prosić o te lajki czy o udostępnienia, bo no sama wiem po sobie, jak prowadzę gdzieś tam, no uzbierało mi się może z dwanaście takich fanpage'y, które gdzieś tam prowadziłam na przestrzeni kilku lat i widziałam, że już znajomi mają dosyć. Sam pewnie zauważyłeś ostatnio, jak, jak prosiliśmy o lajki i udostępnienia z naszych znajomych, to już nas pobanowali chyba albo powyrzucali ze znajomych.
Dokładnie.
Aczkolwiek zawsze znajdzie się jakaś grupka, która pomoże. Także wydaje mi się, że to jest to. Chciałam jeszcze wrócić do tej autentyczności, czyli do pokazywania tego, co się dzieje na bieżąco. Jak myślisz, czy live'y dużo dają?
E, tak, myślę przede wszystkim, że live jest doskonałą formą przekazania e, tego, co chcemy pokazać. E, na live'ie wszystko jest w, w czasie rzeczywistym. Nic tam nie oszukujemy, po prostu na żywo pokazujemy to, e, co chcemy pokazać, tak? Jeśli załóżmy mamy lokal gastronomiczny, o którym wcześniej na przykład wspominałem, e, chcemy zaprezentować, jak powstaje na przykład danie. Załóżmy schabowy z ziemniakami. Pokażemy od kuchni, jak to się zaczyna, jak klepie się na wklepie się w cudzysłowie kotleta schabowego, jak kucharz go smaży, jak podjemy go do stolika, to myślę, że taki live e, dużo zrobi, do, naprawdę będzie dobra reklama.
Prosta rzecz. Ktoś widzi, jak tworzy się jego danie, jest pasja, jest zaangażowanie i milej się już od razu je.
Tak, dokładnie.
No ja myślę, że też a propos tego, tej autentyczności i tego, tych live'ów, fajnie też działa real-time marketing, co mieliśmy właśnie okazję przetestować na sobie w liceum. Kiedy śledziliśmy po prostu to, co się dzieje w internecie wśród raperów, wyłapaliśmy moment, stworzyliśmy mema i to miało naprawdę masywny odbiór i to wypromowało nam fanpage, więc myślę, że to jest właśnie bardzo fajne, żeby sobie śledzić jakieś aferki, nie aferki. Może ktoś nie lubi, ale to Ma duży wpływ, myślę, nie?
Tak, myślę, że na pewno. Przede wszystkim śledzić to, co jest na topie. Jeśli swoim produktem podepniemy się pod sytuację, która jest w naszym regionie popularna lub na terenie całej Polski lub nawet na świecie, e, to możemy tym produktem wybić po prostu swój lokal, tak? Czyli nie, już nie produktem, nad swoją usługą. E, fanpage, o którym wspomniałaś, że wybyliśmy się, e, to była jedna usługa, tak?
No tak naprawdę jedno.
Z którą podłączyliśmy pod e, daną aferkę, która akurat była na terenie całej Polski, tak powiedzmy.
Mhm. No ja myślę, że tutaj trzeba zawsze być na bieżąco z tym wszystkim. E, Co do szukania dalej może tych e, źródeł pomocy, jeżeli chodzi o jakieś e, grafiki czy e, tworzenie filmów na przykład, bo animacje też na pewno dużo robią. Widzimy dużo reklam ruchomych, że tak powiem.
Dokładnie.
Dlatego czy, czy coś może poradzisz, e, co jeszcze można by było wykorzystać, bo wiem, że w filmach też się dobrze czujesz.
Tak, czuję się w filmach bardzo dobrze. No jeśli chodzi o sam początek, również możemy telefonem zacząć nagrywać filmiki. Wiadomo, kilka darmowych poradników obejrzeć pięciominutowych na YouTube, jakie robić ujęcia. Nauczenie się robienia samych ujęć, już nie chodzi o jakość, ale samych ujęć dużo nam pomoże na samym początku. Wiadomo, później jak już dojdzie nam jakiś budżet, który możemy wykorzystać na sprzęt, fajnie dokupić gimbala, jakąś tanią kamerę, żeby po prostu iść w stronę jakości. Na początku przede wszystkim tak samo może pomóc nam darmowe programy. I znowu wracamy do Canvy. Canva tak samo darmową obróbkę wideo ma, darmowe tworzenie animacji, także największą, e, największym narzędziem według mnie jest Canva do samej podstawy.
Prawda? Okej. No to myślę, że tutaj mamy temat zamknięty z tym. E, Ale myślę, że warto właśnie od, na początku nie inwestować za dużo w tą promocję. Jeżeli już coś faktycznie pojawi się jakiś budżet, e, można iść w promocję postów, bo to też jest właśnie kluczowe gdzieś tam w social mediach. Em, Więc na początku może właśnie sobie to odpuścić, spróbować sobie zbudować takie zasięgi organiczne, a dopiero później, jeżeli mamy jakiś budżecik, to e, porobić jakieś promocje, ale jak, no właśnie, a jak to zrobić, żeby nie, nie szaleć i nie wydać od razu całego przychodu?
I to jest za bardzo nie szaleć z tym. Jeśli chodzi o posty promowane, to przede wszystkim mamy już teraz takie możliwości, że możemy ustalić sobie przy postach promowanych grupę odbiorców, tak? Pod swój lokal ustawiamy grupę odbiorców, którzy są zainteresowani podobnymi lokalami w naszym regionie. Grupę wiekową możemy ustawić, zainteresowania, wiek, także portale społecznościowe bardzo nam ułatwiają to.
Okej, a jeśli chodzi na przykład, bo tu mówisz o lokalu na przykład, a bo każda y, branża ma coś specyficznego w sobie, czyli na czym się warto skupić? Na wieku, na, na czym?
przy ustawianiu promocji, tak żeby być uniwersalnym?
E, Przede wszystkim myślę, że wiek tutaj dużej roli nie gra, tak? Bo myślę, że e, jak patrzę na siebie na przykład, z niektórych e, usług, produktów korzystam od kilku lat, tak?
Mhm.
E, jest to produkt, usługa dla osoby, której po prostu jakby wiek nie dotyczy, tak? Mogę pójść tam jako szesnastolatek, mogę z tego skorzystać jako sześćdziesięciolatek.
Mhm. Okej.
E, Przede wszystkim na zainteresowania, tak? Bo wiadomo, jeśli będziemy sprzedawać usługę edukacyjną, no to za bardzo nie będą nas interesowały osoby, których zainteresowania, zainteresowania mają e, kuchnię, czy bardziej potrawy kulinarne, coś w tym stylu.
Czyli to też jest kluczowe, żeby odbiorcy mieli coś takiego zaznaczonego, żeby móc do nich trafić.
Tak.
No dobra.
Może coś o, tele- o telewizji i kończymy.
Mm.
Czy ciężko jest trafić do telewizji?
A jak myślisz, czy ciężko wybić się w taki sposób, e, żeby zauważyła nas na przykład jakaś telewizja albo jakiś portal? E, masz jakiś przykład, jak to zrobić?
E, tak, na własnym doświadczeniu mogę powiedzieć, że na początku wydawało mi się, że to jest bardzo trudna rzecz, wręcz nie do zrealizowania, e, ale po metodach prób i błędów przekonaliśmy się razem wszyscy, że jest to bardzo możliwe. Wystarczy po prostu, e, ja wcześniej wspominałem, tak, że wybiliśmy się na jakimś poście. Wystarczy śledzić e, to, co dzieje się, e, ważne wydarzenia na terenie całej Polski, e, czy na własnym regionie, ale przede wszystkim e, należy pokazywać swoją usługę od jak najlepszej strony. Jeśli zauważymy, że w Polsce jest na przykład trend na jakieś danie, na przykład wege, mamy restaurację wege, pokazać swój produkt od jak najlepszej strony, pokazać, że jesteśmy tego autorem, to myślę, że telewizja jakaś kulinarna, program kulinarny sam się do nas zgłosi, żeby zaprezentować to.
Mhm. A jeśli chodzi o edukację, tak jak tutaj, y, my jesteśmy, chyba trzeba być innowacyjnym, prawda?
Tak, trzeba być innowacyjnym, przede wszystkim nie kopiować y, pomysłów od innych osób, jedynie można się delikatnie wzorować, tak? E, ale nie wszystko zżynać od kogoś, co ktoś ma, tylko przede wszystkim iść do przodu, być cały czas krok przed każdym, przed innymi.
Okej, czyli podsumowując, e, jeżeli chcemy dobrze wypromować swoją firmę, nawet jeżeli nie mamy swojego budżetu jeszcze, a chcemy go zdobyć, e, no to co się liczy?
Jeszcze.
Autentyczność, pokazywanie siebie i tego, jak tworzymy własny produkt, e, zaangażowanie na pewno w tworzenie tych treści.
Autentyczność. Tak.
E, myślę, że jakaś konsekwencja w tym wszystkim, że jak zaczniemy i zaczniemy sobie generować jakieś zasięgi czy jakieś rezultaty, to trzeba to, trzeba to dalej ciągnąć i nie rezygnować, nawet jeżeli jest słabszy dzień i te zasięgi nie są na poziomie dwóch tysięcy, tylko dwustu.
Nie poddawać się, nie przerywać.
E, co jeszcze? Śledzenie aktualności, śledzenie konkurencji, na pewno analiza rynku, e, i staranie się być innowacyjnym i kreatywnym, bo zawsze trzeba czymś zainteresować odbiorcę.
Konkurencji. Konkurencji.
I życzymy powodzenia.
Powodzenia.
Mamy nadzieję, że nasze rady się przydadzą. Trzymamy mocno kciuki.
Do zobaczenia.
Tych, tych, tych,
A!